Kiedy zaczynamy zabiegi odmładzające, dobrze jest na wstępie oczyścić organizm z toksyn, które gromadził przez lata. Zestaw oczyszczający obniża poziom złego cholesterolu, pobudza procesy trawienia i poprawia zdolność przyswajania przez tkanki składników odżywczych. Do przygotowania eliksiru oczyszczającego organizm z toksyn potrzebujemy jabłko obrane ze skórki i pozbawione gniazd nasiennych, pół banana, sok wyciśnięty z jednej pomarańczy, dwie suszone śliwki bez pestek, dwie łyżeczki ziaren słonecznika, dwie łyżeczki ziaren sezamu. Wszystko miksujemy i gotowe. Wyraźne efekty oczyszczenia organizmu pojawiają się po dwóch, trzech tygodniach stosowania raz dziennie. Jeśli odczuwasz tempo życia, a problemy, z którymi musisz się zmierzyć, wyczerpują Twój układ nerwowy, mamy propozycję. Eliksir odmładzający mózg i nerwy. Znajdują się w nim bardzo duże ilości witamin i niezbędnych związków mineralnych. Do przygotowania eliksiru potrzebna będzie szklanka napoju sojowego o smaku waniliowym, ewentualnie jogurt waniliowy, banan, trzy kawałki gorzkiej czekolady, łyżeczka kakao, dwie łyżeczki migdałów, łyżeczka kiełków pszenicy, ewentualnie zarodków pszennych. Wszystko jak poprzednio miksujemy i gotowe. Koktajle przygotowuje się łatwo i szybko. Stanowią nowatorską metodę odchudzania i oczyszczania organizmu. Masa ciała, wyniki i samopoczucie będą w normie. To szansa dla wszystkich, którzy bezskutecznie zmagają się z nadwagą lub otyłością. Według autora dostarczają organizmowi tego, co niezbędne, ale też czegoś wyjątkowego, co pozwala na pełne wykorzystanie naszego życiowego potencjału.